Witam wszystkich! Można powiedzieć, że nagrywamy vlogmasa. Jak widzicie, jestem w pandzie. Zostałam dziś w domu, ponieważ mam jakiegoś lekarza. Ortopedę. O. I jadę tam za dwie godziny. Jestem sama w domu, więc jest fajnie. Możliwe, że po tym lekarzu pojedziemy na pad thai jakiegoś, ale to nie jest jakieś wow. Jak moje życie w sumie. Więc nie wiem. Zjadłam już śniadanie i mam jeszcze sporo czasu do wyjścia, więc zrobię sobie kawę z syropem. Kupiłam sobie ostatnio taki pięciopak syropów, żeby wypróbować, który jest najlepszy. Wydaje mi się, że najlepszy jest Irish Cream albo po prostu waniliowy. I zrobię z tym. Mam kawę prosto z Afryki, jest bardzo smaczna. Wydaje mi się, że nie tylko ja, ale ja tak totalnie nie czuję, że święta są za tydzień i dwa dni. Ja się tak zatrzymałam w październiku, wrześniu, tak świadomością. I pomimo, że widzę, że śnieg jest na dworze, to to jest też dziwne dla mnie. Totalnie nie ogarniam, że już jest połowa grudnia, jakby coś, coś jest nie tak. Żyjemy w symulacji. Naleję od razu syropu. Co się w ogóle dzieje? Zależy na jaką wielkość, ale dwie łyżeczki to jest taki mocny ten smak, a jedna to tak, tak mm, troszkę czuć, troszkę nie, więc... Użyję dziś zwykłego mleka, w sensie bez laktozy, bo jakąś mam ochotę, bo ostatnio piję dużo owsianego, ale nie byłam pewna, czy jest zepsute, więc jest chyba taki trik, że się na ogniu podgrzewa na łyżce i chyba jak się zagotuje, to znaczy, że jest dobre, ale i tak je wypiję. Minus dziewięć stopni na dworze, ale ja nadal wypiję mrożoną kawę. No to fajnie. Mam również daktyle i usiądźmy. Majla, weszłaś mi w drogę. Okej. Okay. Ojej, jakoś idealnie ułożyła się kamera, że widać moją sztuczną choinkę. W końcu to vlogmas, patrzcie, mam świąteczne skarpety, choinka w tle, mogę nawet ją zapalić. Nawet mam aloes i jakiegoś innego krzaka w światełkach, więc naprawdę. A nie widać aloesu. No, tak to wygląda. Chwila przemyśleń. Nie chodziłam do szkoły od poniedziałku. Nie byłam chora, okej? I nie nadrobiłam nawet odrobinki lekcji. Nic. Tak sobie siedziałam w domu. Trochę wypierałam fakt, że ja jeszcze wracam do szkoły i jutro już idę do szkoły. Jestem troszkę zagubiona. Mam kilka sprawdzianów, na które się nie uczyłam. Jest ogólnie super. Ale czy to zmieni moją dzisiejszą postawę i się dziś zacznę uczyć? Nie wydaje mi się. Ale mam straszną ochotę na pójście na lumpy, więc, więc może się to wydarzy. Chciałabym. Nie mam nic konkretnego, co bym chciała, ale po prostu chciałabym pójść na lumpy. Taki, jeszcze nie byłam chyba zimą na lumpach w tym roku. Również mam jeszcze chyba godzinę do wyjazdu, więc zmyję moje zielone crusty paznokcie. Jeden jest w ogóle zmyty już od kilku dni. I kupiłam sobie taki ładny niebieski lakier, więc sobie nim pomaluję, żeby było tak zimowo. Czy niebieski to zimowy? Wydaje mi się, że tak. Dobra, mam niecałą godzinę, bo się trochę zasiedziałam, że mi się nie chce wstawać. I teraz mam dylemat, czy może ogarnąć jednak twarz i się pomalować jakoś, czy zrobić te paznokcie, bo nie wiem, czy zdążę zrobić oba. Może żeby zdążyć, powinnam ruszyć dupsko i to zrobić. Może tak zrobię.
Kochani, dostanę zawału. Majla jest ze mną na górze i coś szklanego się tam ruszyło. Jest to pewnie po prostu kubek, który krzywo położyłam, ale mam zawał. O. Aha, dobra, na suszarkę naładowałam za dużo naczyń, pewnie się jakieś osunęło. Aż dziwne, jakby się nie osunęło, jestem dosyć ułomna. Mm, wracając do... Nie wiem, co tu się działo. Bez szczegółów, ale po kawie przytrzymało mnie troszkę. E, teraz mamy już czterdzieści minut chyba. Zrobię jakiś taki szybki makijaż, ale żeby wyglądać jak człowiek troszkę, bo nie malowałam się chyba tydzień i jeszcze mi tu pryszcz wyskoczył. I zalążek. Zimno mi, Jezus Maria. O, mam nowe doniczki, patrzcie. One są takie jakieś bio, więc mają takie drobinki. Asmr. Yy, tak. Mój za ciemny korektor. O, kupiłam ostatnio rozświetlacz w płynie i muszę go z wami przetestować. Oj, no ciemny, ciemny, nie powiem, że nie. Standard. Nie będę wstawać do łazienki. Zawsze tak się kończy lekki makijaż. Jak już mamy rozświetlacz w płynie, to zrobię dziś na kremowo, bo mam też taki róż. Jest mocny, więc trzeba uważać. O! U, tym różem to przesadziłam, ale podobno róż się pierwszy ściera, więc... Mam pół godziny. To miał być lekki makijaż. Może walnę sobie coś niebieskiego na oczy? Naprawię to i do was wrócę. Można powiedzieć, że opanowałam sytuację? Nie wiem naprawdę, co się wydarzyło. I mam mało czasu, jak i również po tym, co się tutaj wydarzyło, nie mam chęci teraz malować paznokci, więc tylko zmyję te stare obrzydlistwo. Wyglądam trochę jak moja siedemdziesięcioletnia nauczycielka od muzyki. Przepraszam panią, jeśli pani to ogląda. No, ale to, to nie komplement. Dobra, mam jakieś piętnaście minut. Jak widzicie, mam na sobie outfit Slendermana, ale muszę go mieć na wizycie, jakby mi pani mierzyła gorset i w ogóle muszę mieć takie przylegające wszystko. Ale jest zimno i nie chcę tak wychodzić również do świata, więc założę na to dżinsy i jakiś sweter. Również moje włosy są strasznie napuszone, bo je wczoraj myłam. Standard, więc chyba je zepnę. Dobra, jestem cała niebieska. Nie podoba mi się to, ale naprawdę nie chce mi się już to bawić. Zmyję paznokcie. Zawsze tak jest. Miałam tyle czasu rano, ale się tak wolno ruszałam, że teraz się troszkę stresuję. Nie śpieszy mi się jakoś bardzo, ale... To kamera jest krzywo! Tak to wygląda. Boże, nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam tak długie paznokcie. Spinka do włosów, bo ten busz... Nie podoba mi się ten sweter i ten outfit. Nie mogę, nie mogę! Zapomniałam w ogóle nałożyć dezodorant i perfumy. Zostawię tak. Jeansy na to, bluzkę tak luzem i po prostu założę na to bluzę zapinaną, bo ja nie chcę, nie lubię, jak mi spod swetra wystaje ciut tu kołnierza, to wygląda jeszcze gorzej, więc już tak zostawimy zwykłą czarną bluzkę. To nie tak, że tu ma dziury, to jest taka typowa bluzka pod gorset. Nie jest stylowa, ale gotta do what you gotta do.
Chyba wyszło za pierwszym razem. Jestem gotowa. Nie posprzątałam pokoju, ale to zrobimy po powrocie, nie ma problemu. Spakowałam już statyw do torebki. Nie wiadomo, czy się przyda. Przepraszam, ten vlog jest bardzo chaotyczny. Ogólnie są chaotyczne, ale dzisiejszy dzień to jest... Uff, haul, co biorę ze sobą. Gorset, torebka. Do zobaczenia, nie wiem gdzie, może na Pad Thaiu. Jest super. Mam tutaj gorset, tutaj jakieś torby. Uuu, dobrze założyłam te dżinsy, bo w leginsach ja bym umarła. Wszystko poszło super. Idziemy teraz na jakiegoś kinola do takiej budy. Takie są najlepsze. Gorące. Zamianka? I'm done. Na wynos. Przedtem jakiś dziwny dziadek jęczał. Nie wiem, czy się nagrało. Dobrze, moja mama teraz jedzie do kolejnej pracy i mnie wypuściła po drodze do lumpa, więc wszystko idzie tak, jak chciałam. Jest duży, troszkę drogi, ale jest naprawdę dużo produktów tam. Ważne, że idziemy do lumpa. Jest zimno, ale, ale jest super. Jestem w przymierzalni, teraz robimy przegląd i zdecydujemy. Totalnie nie o to mi chodziło. Prześwituję. Nie, to jest bardzo spoko. I w ogóle chciałam taki polarek dziadzia. Jest fajna długość i fajny kolor. Jest chwila. Zobaczę, czy nie ma jakichś wad, ale chyba wezmę. To też jest fajne, tylko dlaczego to jest takie długie? Takie byłoby bardzo fajne. Jest bardzo wygodne. Hmm, zobaczymy. Zaszłyśmy również na bobę. Tutaj jest najlepsza. Witam serdecznie, jestem już w domu. Kupiłam w końcu, było dwadzieścia procent zniżki, więc nie wiem, ile dokładnie kosztowało. To kosztowało dwadzieścia trzy ze zniżką dwadzieścia procent. Ten, ten polarek i drugi polarek trzydzieści ze zniżką dwadzieścia procent. Jestem bardzo zadowolona, będę wyglądać jeszcze bardziej jak dziadzio. Jeszcze zamierzam dziś pomalować te paznokcie, może się zmotywuję. Więc jeszcze się z wami nie żegnam. Zobaczymy się, jak pomaluję paznokcie i to już będzie koniec vloga, vlogmasa. Godzina dwudziesta pierwsza. Podsumowując, nie pouczyłam się dziś nic, nie nadrobiłam lekcji, nie nadrobiłam notatek, nie posprzątałam w pokoju. Ale poszłam na lumpy i pomalowałam paznokcie. I poszłam na bobę. Więc ja myślę, że super dzień. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się vlogmas w moim wykonaniu. Super się bawiłam. Bardzo się cieszę, że jutro wracam do szkoły. Nie mogę się doczekać. Do zobaczenia w następnym filmie.